Może być tak. I to jest mi jakoś tam chyba najbardziej bliskie. Takie przekonanie, że dobre życie to życie przeżyte. To znaczy, że nie ma takiego momentu w życiu, kiedy można powiedzieć, dobra, już mam. Raczej jest to pewien proces trwania, bycia, rozwoju, łączenia ze sobą rzeczy i tak dalej. W związku z tym trudno osiąść i powiedzieć, to jest mądre życie, a to jest niemądre życie, jeśli osoba żyjąca jeszcze żyje. Więc raczej jestem zwolennikiem tego, żeby nadawać znaczenia temu, co nas spotyka, widzieć to, co ważne i widzieć to, co jesteśmy w stanie poświęcić, tak? Że ja nie muszę za każdym razem mieć wspaniałego życia, zrobię teraz coś, co będzie trudne, wymagające, żmudne, po to, żeby później coś tam. Ale też myślę sobie w szerszym kontekście, że moje życie i wszystko, co w nim jest, jest dla mnie przynajmniej do przyjęcia.